We Fleszu Czaplinka. Zdrowiej z kijkami, zdrowiej biegiem. Dart pucharowo. Eko walentynki. Feriada. Dzień Zakochanych. Dla miłośników aktywnego spędzania czasu odbyła się kolejna edycja Marszu i Biegu Zdrowiej z kijkami, zdrowiej biegiem.
Marsz po zdrowie i bieg po zdrowie organizowany jest z okazji czternastego lutego, czyli Międzynarodowego Dnia Osób Chorujących na Epilepsję. Ten marsz jest po to, żeby zwrócić uwagę na problemy osób, które na co dzień borykają się z tą, z tą chorobą.
Na imprezie pojawiło się wiele osób, które regularnie można spotkać na tego typu wydarzeniach.
Ja jestem zapalonym biegaczem, biorę udział w biegach zorganizowanych z naszą grupą. Jeździmy tutaj wszędzie po województwie, więc tak naprawdę to jest sama przyjemność.
Gdy chcemy przedstawić jakiś problem, to takie akcje to najlepszy sposób, aby o wszelkie zainteresowanie zabiegać. Po raz szósty gościł u nas Puchar Polski w darcie.
Około sześćdziesięciu zawodników, nie wiem, przyjechali z Koszalina, Białogard, Gdynia, Świnoujście, Bydgoszcz, Toruń. Obsada turnieju naprawdę jest bardzo mocna, tak? Mamy Renię Słowikowską, Mariusz Krawczyk, były mistrz Polski z dwa tysiące dziesiątego roku. Kto tam jeszcze? No mamy uczestników Federacji P D C, więc obsada turnieju jest naprawdę mocna.
Kolejna udana edycja, bo z takich imprez nikt nie wraca na tarczy. Po raz czwarty odbyła się akcja ekologiczna gminy Czaplinek, czyli Ekowalentynki.
Przede wszystkim niosące miłość, ale miłość do środowiska. Jest to związane z tym, że mamy baterie, mamy różnego rodzaju sprzęt R T V zużyty, który właśnie w tym miejscu, proszę Państwa, można przynieść, można to w jakikolwiek sposób składować i w zamian za to yy, takie bardzo ładne lizaczki można otrzymać, a akcja jest fantastyczna. Zebraliśmy już naprawdę bardzo wiele baterii, dzięki którym wiemy, że one nie trafią na wysypiska i nie będą zaśmiecały naszego środowiska. Ogromnie się cieszymy, że jest takie duże zaangażowanie. Jest to zaangażowanie nie tylko naszego referatu Urzędu Miasta i fantastycznych pań, które to wszystko prowadzą, ale również szkół, przedszkoli i również mieszkańców.
Ta akcja łączy mieszkańców.
Jest to ze wszechmiar akcja godna naśladowania, kontynuowania, bo włącza się w tą ogólnopolską kampanię ekologiczną. I, a my, mieszkańcy Czaplinka, władze i poprzednie, i obecne, tę Jakże potrzebną akcję związaną z ekologią ze wszech miar wspierają i tutaj należy się słowo uznania i dla obecnych włodarzy, i dla urzędników, że taką akcję w dalszym ciągu prowadzą i potrafią mieszkańców po prostu zmobilizować do, do tego rodzaju działań.
A jak u nas wygląda ekoświadomość?
Ludzie sami się angażują, sami, sami nie chcą, żeby, żeby bałagan był. Normalni ludzie, bo kto tam, kto nie dba, to i tak nic z tego nie będzie, ale kto chce, kto chce, żeby było czysto koło niego i dalej jeszcze troszkę, to będzie to, będzie to respektował, nie?
Duża ilość zgromadzonych baterii cieszy, ale z drugiej strony ktoś to później musiał rozładować. Feriada była fajnym sposobem na spędzenie ferii.
Najważniejsze w tych feriach jest to, że dzieci mogą wyjść w końcu z domów, oderwać się od tego współczesnego zgiełku, oderwać się od komputerów, telefonów i spędzić czas ze swoimi rówieśnikami.
Są bardzo fajne zabawy, gry planszowe, byliśmy w bibliotece, byliśmy y, poznawanie różnych obiektów na, spa, na spacerach, tak jak oczyszczalnia ścieków i takie te różne.
Nasze dzieci chętnie przychodziły na zajęcia.
Tak dla zabawy, żeby tutaj poznawać innych tutaj ludzi i rozwijać sobie ten, rozwijać się.
W domu nie ma co robić, a tak to z kolegami można się spotkać i coś porobić. Zabawy są różne.
Dzieci także prezentowały swoje umiejętności na konkursie talentów.
Chyba tańcz, tańczenie.
Podczas ferii miała miejsce także olimpiada sportowa.
Feria to jest czas wolny od nauki, natomiast nie jest to czas wolny od zajęć sportowych, także jak najbardziej jest to miejsce i czas, żeby w dalszym ciągu propagować i rozwijać swoje zainteresowania sportowe. Jak w każdej dyscyplinie sportowej muszą być zajęcia poprzedzoną rozgrzewką. Później następnie wykonujemy jakieś, tak jak teraz mamy, gry, gry i zabawy, zabawy takie ożywiające. Później dzielimy zespoły na sześć zespołów i rywalizujemy w formie tak zwanych popularnych wyścigów, wyścigów rzędów. Na koniec, jeżeli dzieci jeszcze będą miały siłę i ochotę, będą rywalizowały ze sobą w normalnych grach zespołowych typu unihokej, dwa lub cztery ognie, piłka nożna, to już w zależności od potrzeb i zainteresowań dzieci.
Dlaczego na zawodach pojawiło się tak wiele młodych osób?
Że mogę pobiegać z innymi.
Cała feriada, czyli zajęcia w czoku czy olimpiada sportowa w hali, to po prostu imprezy na medal. Walentynki w naszym mieście składały się z kilku ciekawych wydarzeń. Między innymi odbyła się akcja Nazywam się Miliard.
Już na całym świecie czternastego lutego kobiety tańczą przeciwko przemocy seksualnej i generalnie przeciwko przemocy wobec kobiet.
Każde miejsce jest dobre na tego typu protest i tego typu manifestacje poglądów i systemu wartości, a więc Czaplinek też.
Czego wyrazem było to spotkanie kobiet?
Przede wszystkim solidarność kobiet. To, że jesteśmy tutaj razem, świadczy o tym, że jednak potrafimy się zjednoczyć również w Czaplinku i przede wszystkim uświadamianie kolejnych kobiet, że gwałt nie jest winą kobiety, że możemy razem wspólnie walczyć o lepszy czas, o lepsze prawo, o bezpieczne życie wielu kobiet na całym świecie.
W dalszej części dnia Czok zaprosił na koncert walentynkowy.
No, z racji tego, że jest czternastego lutego, czyli e, święto wszystkich zakochanych, e, no przygotowaliśmy tutaj razem z moim przyjacielem Rafałem na fortepianie, e, razem będziemy grali tak piosenki różne o miłości. Spojrzymy na tą miłość z różnych stron e, i, i odpowiemy sobie na pytanie, czy kochamy.
Było to wyjątkowe wydarzenie.
Bo to jest taki naprawdę czerwony koncert, czerwony z serduchami, z czerwonymi różami. Rewelacja.
Mogę nawet powiedzieć, że tak naprawdę taki występ to jest występ wspólny z publicznością, bo, bo to są dwa organizmy, które są uzależnione od siebie podczas takiego wydarzenia.
Fajne walentynkowe imprezy. Widać, że ten dzień komuś leżał na sercu.